One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna win ya. I'm gonna get you.
Dobra, siemano. Z tej strony Pryma. To jest trzeci odcinek z Reventiala. Dzisiaj sobie ulepszymy stożka. Tygrę mam taką. Kupiłem za 11 kk. Bojową tarczę mam. Dobra. Tak z góry pozdrowienia dla Arsu, Kabumi, całej gildii Good for War. Dobra. To co, spalimy sobie. Zobaczymy. Kurwa, no spalił. <laughs> Śmieszek. No cóż. <laughs> Tak śmiej się, Łajzo. Ty chuju jebany. No ale co? No i kurwa. No i cóż, drugi też spalił. <laughs> Jestem bez broni. Zajebiście. A było tak fajnie. Tak, wiem, że są czasowe. Lecz śmiech. Jezus, i zostałem z 6. <laughs> Masakra. Dobra. Pójdziemy sobie jeszcze oddać biologa. Widzicie, mam bez podrobiony. Zostało mi 5 sztuk do oddania. Zobaczymy na nie, co się dostaje za to. No właśnie. Jak widzicie, mam czwarty poziom konia. Jeden raz mi spalił. Dobra. I podjedziemy szybko. Ogólnie moje EQ się nie zmieniło oprócz zbroje, tarcza i ten stożek co był 9. Niestety już go nie ma. No, mogło być fajnie. Ech, no trudno. Tak, pierdol się. Nie mam czasu. To później sobie zrobię poza odcinkiem.
Co mi dasz, kobito? Kurwa, no i spalił, nie? Ile mam jeszcze? Dwa. No nie mam zamiaru iść drobić. No pięknie, no to zajebiście. Podjadę szybko. <laughs> Dropnąć. A z wami pojadę. Klateczki są delikatne. Ludzie nic innego nie robią jak... O, przepraszam. Jak dropią szkatułeczki. Czemu ja tu jadę i czemu ja nie mam na światło? Dobra. Grizzly nie. Nie ogarniam jeszcze do końca mapy, co gdzie się spawnuje. O, Metin. Dobra, ubijemy go. Ech, trudno. A chciałem zrobić sobie tego stożka. Niestety nie wyszło. Musimy dropnąć jeszcze dwie albo trzy. Nie zwróciłem uwagi. Sobie znajdź. O, nawet skrzyneczka. Ta szkatę nie ma. Będzie na wizji otwierane. Podnosimy. Daj, daj. To chiński sprzedawca jaj. Zmianeczki się przyda. Zmianeczki się przydadzą. Bo chcę zrobić eku na orki i iść chociaż na te podstawowe elity na przykład. I zobaczyć, może coś będzie. Pewnie nic nie dropnie. A jednak. A co dropnie nam ze skrzyneczki? Bogo, pomoc. Fajnie. Oddam. Dam bufie Madara. Pewnie przyjmie. Dobra. Też szybko znaleźć te gówna. Czemu tak wolno się czołgasz, chłopie? Pojedziemy przez M1. Pojedziemy tutaj chyba, tak? Nie wiem, gdzieś na pewno.
Ojejku, przepraszam was. <clears throat> To szybko. Szybko jedziemy. Gdyby się kurwa nie zacinało, byłoby lepiej. No ale dobra. Co on tu wrzuca? Ono. Mniejsza, nie wiem. Jedziemy dalej. Miło jest. Takie książeczki. Parę groszy więcej. Widzicie, mam 4 kk. Oszczędzam trochę kasy. Co się stało? Co za frajer. Nie to jest na orki. Osom, super. Osom. Jejku. Lagusie, lagusie. Nawet dropią. No to co? A grzyby. Dobra, to się przyda. A teraz od biologa. To ładnie. Zrobię żelka plus 4. <laughs> Co za ogar. Nie wierzę. No trudno. No ten co to robi? Ja przyszedłem. No, ja nie wiem, gdzie się respią te głodne. Czy tylko tam, czy gdzieś jeszcze. Ale tę misję sobie prędzej zrobię bez was. Tak sobie, samemu. O, niedźwiedzie skórka. Wzmocnienia. Zajebiście. Dobra, gdzie my jesteśmy? Daleko od biologa. Też. Dobra, w żelku też biły. Ale chuj, nie wierzę. Co za fart. Dobra, ja też będę robił. Więc zobaczymy. Może też mi wyjdzie coś. Miedzianki będę musiał zmienić. Online zmianek krucho, ciężko z zmiankami. Zobaczymy, jak to będzie się odbywać. Dobra, podjedziemy szybko. No kurczę, o. Arsu jest. Będą się czaskać, czy mi się tylko wydawało. Dobra, nie wiem, zrobimy jeszcze, spróbujemy stożka na 7. Jak coś, to poproszę Arsu o pożyczenie dwóch wstęg.
Tyle, które to... O, fajnie znalazłeś, przykro mi. A to ja nie chcę grzybów oddawać. No jeszcze jeden. Dawaj, dawaj. Ojejku, jak słodko. Srebrny naszyjnik. I po co mi to? Tak naprawdę. Dobra, mniejsza. Dobra, nie tnij się. Pewnie mi pożyczy, a jak nie, to będzie śmiech. Mogę jeszcze spalić bojową tarczę na 8. Mam ulepki. Szukam starszej pani. Co za łeb. Dobra. Chwila prawdy. Jest, zrobił. Zrobił. Na 7. Nie wiem, czy palić. A dobra. Wreszcie żyje. Co ja tu mam za ulepki w ogóle? Takie widzicie. Dobra, zobaczymy. Prolog spoko. To co? Do odważnych świat należy, nie? Chociaż fajna jest ona. Może nie jest pro... O kurwa. No to jest lipa. Będzie trzeba na nowo wbić jakieś bony. A dobra, będę na razie chodził z tą. Spoko. Pożyczysz? Pożyczysz te? O, Bożenko, Bożenko. Bojową tarczę zjarał. Co on tu wystawił? Nie wiem, nie wnikam. Gdzie on jest? Ta, gdzie jesteś? No, dobra. To szybko. Dawaj, szybko, szybko. Come on, come on. Ty, tym. Na razie 5 sekund nas starczy. Najwyżej kupię ulepki. A, mam nadzieję, że teraz. Chociaż na 8 z powrotem. Się wkurwie. Brawo, jest na 8. Jest na 8, teraz tylko porcelanę. Dobra.
To aktualnie w tym momencie, że się tak wyrażę, zera idziemy dropić, no pewnie pójdziemy. Nie, że kończymy, tylko dochodzimy do ostatecznej czynności w dzisiejszym odcinku, tak. I sobie przeczytamy. No i znowu nie wlazło, no co za chujstwo, myślę. Nie wiem. No dobra, zaczniemy od najmniej. Dobra, to nie było najmniej, ale już mniejsza. Może mam nadzieję, że będzie sporo itemków. Dobra, jak widzimy 35 zmianek to kawałek. No w sumie to nie dropo nic ciekawego. Ta z ciekawego. To wywalić. To mi nie jest naprawdę. Nie wiem, czy setki zostawiać. Tak, magiczny metal. Zwiększa energię. Fajnie. 15, a w sumie mam tego od zajebania. Co tu mamy? 15 na trójkę. Dobra, nie chcę. 35 zmianek, 35 dodań. O, drugie zwój smoków Bodzio widzę. Kamień duchowy. Dobra. Nie ogarniam, za dużo syfu tu mam. Tu mam takie roski. Tu mam to, to się przyda. Zwiększa ilość punktów życia, to co? Większe... A, energia. Chuj, to lipa. No spoko, zaraz. No cóż, więc... A pytanie... O, dobra, też są. Piąte bony. I kasa jest jakaś. No to co? Wybonujemy sobie coś. NNO będzie trzeba wbić w tu. Piąty bon pewnie, że chce. No ta, teraz szansa taka, że wejdzie. No dupa. Nie, to ja sobie wolę zostawić tutaj. Dobra.
I czy wejdzie? No nie wlazło również. No cóż. To chociaż NNO wbić. Nie no, NNO to podstawa. Bo nie chcę, by mnie... Dobra, może być. A tu co mamy? Orki. Dyszka na orki starczy. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Kamyk duchowy to się selnie. I chcę zmienić sobie tutaj. Szansa na przedmiot. Nie. Strzel 15, nie chcę, ja chcę na orki. Orki 10, jabły. No. Chcąc, nie chcąc. Nie wiem, dobra, mamy jeszcze trochę zmianek. No kurde. Okej, jest 20 orki. Tak, x2. Może jeszcze jak się uda, to ulepszymy. To tak, mam 36 na orki. Nie wiem, czy hełm robić. Kurczę. A dobra, co mi szkodzi. Przynajmniej na razie. Bijemy. Orki dyszka, nie. No i pewnie nie wejdzie nic. Orki trucie, zajebiście. Dobra. To będzie chyba na tyle. Na pewno będzie na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Poza odcinkiem zrobię sobie biologa, ulepszę broń i zobaczymy, jak to będzie. Dobra, ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, fapkujcie. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Na razie.